Teraz przenosimy sobie te poziomy od tego sznureczka, nie? O, na kontrołatę. Ciach, pach i tak dookoła wszystkie robimy. Teraz zewnętrzną stronę, nie? Mamy oczko. No i później wytłumaczę wam, dlaczego dodaliśmy te dwa i pół centymetra, nie? No i tak, deseczkę mamy uciętą do kąta. Tutaj przystawiamy do tych kresek, co oznaczyliśmy, do sznureczka i przykręcamy, nie? Do kreseczki. No i wszystkie teraz na zewnątrz robimy w ten sposób, nie? No i tak, możemy sznurek sobie zabrać. Ten zostawiamy. Tutaj bierzemy do naszych deseczek. Dlatego uwzględnialiśmy te dwa i pół centymetra, bo deska szalunkowa przeważnie ma dwa i pół centymetra. No prawie zawsze. Także dlatego to uwzględniliśmy. Weź tam Przemo na równo. Ja mam wkręt. No, tam na równo weź. Z tymi naszymi deskami, co kręciliśmy te do poziomu. Może to wygląda, że nieładnie jakoś przykręcone, ale uwierzcie mi, że tak wbić zarówno nie można. Ona jest krzywa jak nie. Weź do dołu. Weź do dołu, będziemy ją naciągać, nie? Do dołu. Jeszcze.
Do dołu?
No. O, tu do sznureczka. I kręcimy. Dobra. Góra. Dobra. No i tak kręcimy do dookoła, nie? Później robimy wewnętrzną stronę. Zabieramy zamurowanie. Także rozłożyliśmy sobie papę. Bierzemy sobie, podwijamy tutaj tak. Tak naprawdę, jak zrobicie zakład, nie ma potrzeby grzać tej papy, ale my sobie po prostu grzejemy dla naszej wygody. Nieraz jest wiatr, nieraz zaczyna to przesuwać wszystko. Także
Mieszać już czy trzymać?
na pewno nie zaszkodzi, nie?
Wariat! Ja to biorę sobie zawsze kawałek pogrzebacza, pogrzebacza, bednarki. Opa. W zupełności wystarczy. No i tutaj jeszcze sobie pamiętajcie, żeby zawsze coś zakładać na takie pręty czy coś. Yy, jeszcze sobie tutaj damy łatkę taką, nie? Tak, żeby tą izolację zachować. Tu jest przecięta. I tak to jest niby poza ścianą, ale na pewno nie zaszkodzi, prawda? Też, żeby nam to nie sterczało, nie odstawało. Chodź tutaj. O, troszkę, troszkę się przykrzywiło, ale zaraz to ogarniemy. Ciach, ciach. Tu, żeby się zalało przy tym. No i wystarczy. I tak robimy sobie wszystkie łączenia, nie?